Siemaneczko, z tej strony SHARPI, a to jest kolejny odcinek z gry Farming Simulator dwadzieścia dwa. W dzisiejszym odcinku y, lecimy sobie dalej ze żniwami. Y, dziś, tak jak zapowiadałem, lecimy ze żniwami y, słonecznika, y, ze żniwami słonecznika i soi. Będę chciał ogarnąć to na jednym odcinku. Mam nadzieję, że się uda. Y, więc tak. Dziękuję Wam wszystkim z góry za, za wszystkie subskrypcje, przyby-, powoli przybywają, wszystkie łapki w górę i komentarze. Mam nadzieję, że odcinki się w miarę podobają i że kanał będzie się nadal rozwijał. Więc tak, lecimy sobie tutaj moment, będę chciał skosić te, ten słonecznik. On pójdzie oczywiście bezpośrednio do olejarni. Tam mamy już w olejarni trochę tego oleju rzepako-, rzepakowego. Bo jak się nie mylę, tu jest pięć, pięć palet, więc i tutaj jest cztery, to jest dziewięć palet rzepakowego. No i coś zawsze będzie tego słonecznikowego. Świnie nam już zaczęły wracać do zdrowia, więc powinny się za niedługo zacząć rozmnażać, bo mamy ich sześćdziesiąt chyba trzy sztuki, jak się nie mylę, albo sześćdziesiąt osiem. I zaczną się rozmnażać, no to będziemy, będą mogły szły następne na sprzedaż niedługo. W kolejnym odcinku planuję wywóz gnojowicy, bo mamy jej bardzo dużo. Mamy czterdzieści sześć tysięcy litrów, nie wiem, czy, to, czy w beczce coś jest, czy czasem nie napełniłem jej od razu. Jak napełniłem sobie ją, to mamy jeszcze osiem tysięcy więcej, więc a chcę sobie w pierwszej kolejności nawieść tą łąkę, tylko czekajcie, bo łąka, nie, łąka jest zebrana, więc nawieziemy łąkę już na nowy sezon, bo chyba w tym sezonie już nie będzie się dało zebrać, z tego co kojarzę, więc nawieziemy sobie już na nowy sezon. Muszę sobie zrobić takie kółka, żeby dało mi się zawrócić. Chcę zrobić poprzeczniaka. Sąsiad. Ten płot tu jest troszkę niepotrzebny, nie, nie, oszukuj, nie oszukując się. Tylko ja nie jestem akurat dobry w takie rzeczy, żeby usunąć z mapy. Później sobie tego mijaka poprawię.
Bo nie, nie bawiłem się nigdy w plikach, yy, mod, yy, w modach żadnych ani nic, więc nie jestem w stanie tego poprawić. Yy, usunąć to znaczy. Yy, no myślę, że powinniśmy się w miarę fajnie obrobić. Tu nie wiem, czy będzie nawet zbiornik yy, w tym. Czekajcie sobie, zmienię tylko yy, szerokość roboczą na sześć metrów. Bo tak to mi nie bierze na cały header i, i będzie, może być tak na przykład, że końcówką mi wyjdzie cieniutki paseczek. Yy, więc w kolejnym odcinku będzie wywóz gnojowicy raczej, chyba że nie jest pełna beczka, to jeszcze uleję sobie do beczki, żeby była pełna i zapełni, jak się zapełni do końca, to wtedy zrobimy wywóz gnojowicy. No nie wiem, będziemy widzieć, ale raczej tak to zrobimy. Yy, Byśmy sobie nawieźli pola, które skosimy, wszystkie, które są skoszone, ile nam wystarczy gnojowicy, resztę bym dowiózł obornikiem, bo też go coś tam mamy. Jak się nie mylę, to tam chyba dwadzieścia tysięcy litrów jest u świń, więc też go troszkę mamy. I yy, ogarnąłbym sobie, bo te, teraz będziemy wszystko siali na wiosnę, bo nie jest tak rozplanowane mam yy, plony, że no wszystko będzie siane na wiosnę, bo resztę sobie, jeśli będzie nas stać, to kupię pola yy, z resztą plonów. Będę chciał zrobić ogólnie w, w, tym, w tym sezonie albo w następnym akcję z, z ziemniakami albo burakami, jeszcze nie wiem. Muszę zerknąć, bo nie pamiętam już, co było ostatnio. Ale chyba ziemniaki były ostatnio, więc zobaczymy. Byśmy wynajęli, zasadziłbym to w jakieś większe pole i byśmy wynajęli tą maszynę, ten kombajn do zbierania ziemniaków albo buraków. Co, co wam więcej miałem powiedzieć? No będę musiał popatrzeć, yy, będę musiał popatrzeć na pola, które będą miały jęczmień albo pszenicę i które, które będą miały słonecznik na przykład jeszcze, bo jakby miały słonecznik jeszcze, to może, bo na przyszły sezon nie mam zaplanowanego żadnego nigdzie słonecznika, więc yy, raczej będziemy musi-, może kupimy jakieś pole ze słonecznikiem. Chyba że nie będzie żadnego, może nie będzie żadnego w moim przedziale cenowym. No. To jest kwestia tego. Więc tak. Nic nie mamy chyba nowego. Właśnie wóz asenizacyjny nie opłaci mi się go kupować. Asenizacyjny, przepraszam. Yy, nie, nie opłaci mi się go kupować, bo jeszcze do niego musimy kupić przystawkę.
yy, do rozlewa, która rozlewa, więc jak na moje nie ma na razie sensu, bo mnie nie stać nawet na takie zakupy. Z prasu, no to tak jak mówiłem, z prasy sobie wymienimy, ale na tą z owijarką od razu, żeby była. No tam już ładuję powoli jajka, bo za, w następnym miesiącu będziemy sprzedawać jajka, bo w listopadzie jest najlepsza cena za nie. I tak jak widzicie, mamy tak, rzepak mamy zasiany już, yy, kukurydzę, soję yy, sieje się na wiosnę, więc nie ma sensu teraz nic kombinować. Objedziemy sobie dookoła. A, i tam będę musiał koło olejarni sobie postawić jakąś wiatę na, na narzędzia do zielonki. Bo nie chcę, bo tutaj już nie mam miejsca, więc musimy postawić sobie jakąś wiatę. Nie, jeszcze nie, nie patrzyłem jaką. I zastanawiam się, który budynek teraz, co teraz postawimy. Z tych z budynków, jak będzie, będzie nas stać. Tak, no ze zwierząt, no to koni nie będę stawiał, bo przy nich jest zabawy. Musiałem ściągnąć yy, tego pomocnika do koni. Myślę nad tym dwieście pięćdziesiąt cztery tysiące. Troszkę to kosztuje. No, tylko tu piętnaście, tu czterdzieści pięć. No. Nie wiem właśnie, czy nie, nie kupić po prostu yy, tej mniejszej, no ale piętnaście krów to nie jest zbyt wiele, a duża inwestycja. Zanim ona się zwróci, to, no, to zajdzie dosyć długo. Bo zazwyczaj takie inwestycje się długo zwracają. Jak im, im większa inwestycja, tym szybciej się zwraca. No i tyle. Obrócę się i będziemy patrzeć dalej, co byśmy mogli zakupić z produkcji. Piekarnia, cieśla, mleczarnia. No mleczarnię byśmy mogli zakupić, no ale musimy mieć cukrownię do tego, żeby zakupić. Cukrownia kosztuje osiemdziesiąt tysięcy. Zakład krawiecki, no to nie teraz. Przetwórnia winogron, piekarnia, no, przędzalnia. sześćdziesiąt tysięcy ono tylko kosztuje, więc nie jest źle. Może sobie ją postawimy, jeśli będziemy mieli kasy na tyle w następnym sezonie, to ją sobie postawimy, żeby jednak na tej wełnie zarabiać jak najwięcej. Postawimy, zobaczę, ja jeszcze sobie przeliczę, po prostu postawię sobie tą przędzalnię i zobaczymy, jak jest z opłacalnością jej. Dobra, widzimy się za chwilkę, jak sobie już skoszę to, bo już widzę, że jest dziewięć minut odcinka, a jeszcze mamy soję przed sobą.
Dobra, jestem z powrotem. Lecę sobie z tą soją. Zaraz tu włączę pracownika, pojedziemy sypać słonecznik. Sypiemy słonecznik do olejarni już. Tu sobie włączę pracownika. A my lecimy do... Oj, zgasiłem sobie przez przypadek. Jest osiem tysięcy osiemset dziewięćdziesiąt siedem. Nie wiem, tam coś było chyba w olejarni oleju słonecznikowego. No to będzie, będzie pełne pięć pa-, pięć palet. Dobrze mówię? Nie, nie będzie pięć palet. cztery palety. Jest dwa do jeden. Więc pojedziemy sobie... Yy, zrzucę to tutaj. I tam raczej soi będzie troszkę więcej niż yy, zbiornik, to pojedziemy tam z przyczepą od razu. Wiecie, tutaj mam te zielonki wyukładane, wyustawione. No ale będzie, będę musiał tu postawić właśnie wiatę za olejarnią. A tutaj sobie dostawimy też tę przędzalnię. Na pewno będę chciał z nią podziałać. Ja sobie jeszcze sprawdzę po odcinku, jak to wygląda z opłacalnością. Czy to się opłaci, na przykład, czy tam jest też tak jak w olejarni dwa do jeden i wtedy by się opłaciło. A jeśli będzie na przykład trzy do jeden, to już jest taki, jest zarobek, bo jest, ale niewielki. Dobra, to zostawię sobie. My przeskakujemy do, do kombajnu. <clears throat> Więc tak, no troszkę roboty dzisiaj zrobiliśmy na odcinku. Dawno nie kosiłem z tego, z kabiny. To jeszcze, jeszcze jest za mało. Mamy trzydzieści procent, jakieś trzydzieści pięć procent będzie. No myślę, że takie półtorej zbiornika powinno być. No. Głównie soja to jest dla mnie, dla świń na yy, białko. Żeby było czy, co by dać na białko. Więc widzicie, tu mi się kończy właśnie owoce ziemi, czyli buraki albo ziemniaki dla świń. No i to jest właśnie ten problem. Yy, ogólnie, nie wiem, nie mówiłem chyba o, na tym, o tym na odcinku, ale wychodzi yy, nowy ten, wyszedł nowy dodatek do farminga, yy, coś tam dwa lata później, czy coś takiego. Yy, nie wiem, jak się tam zwie dokładnie, no ale on wychodzi, wyszedł i on ma zawierać dosyć dużo rzeczy. Dlatego też zastanawiałem się, czy go nie zakupić, tylko jest dosyć drogi jak na, na moje. To jest w zamian za, yy, w zamian za farminga kolejnego, bo oni tam znowu na coś czekają, tak jak było z, tam, z poprzednim farmingiem, z tym farmingiem to znaczy. I nie wiem właśnie jak to będzie z, z, z kiedy wyjdzie kolejny farming, ale chyba w dwa tysiące dwudziestym czwartym dopiero. Albo końcem dwudziestego trzeciego. No i oni wypuścili jakiś tam y, jakiś tam dodatek, no kolejny dodatek, co nie? I ma dodawać do, strasznie dużo rzeczy on ponoć, ale ile w tym prawdy? Jakąś tam mapę polską prawdopodobnie, jakieś zielonki czy coś takiego. Nie, nie zielonki, jakoś inaczej to się nazywało. Y, jakąś tam mapę pol-, polską ponoć, no i zobaczymy, no nie wiem, może później, w późniejszym czasie to kupię, na razie no nie, to jeszcze to ma wychodzić z czasem, to ma być dodatek, który będzie, będzie dodawał co jakiś czas kilka rzeczy, więc nie wiem, no muszę się nad tym zastanowić. Dobra, widzimy się za chwilę, jak, yy, jak sobie będę kończył kosić, bo już mamy prawie czternaście minut, więc yy, nie chcę też bardzo długiego odcineczka robić. No i powolutku kończymy sobie te, te koszenie. Tam na przyczepie mamy już osiem tysięcy osiemset litrów. Yy, no i tu mamy tysiąc, jakieś jedenaście tysięcy litrów będzie. Blisko jedenastu tysięcy litrów. No kurde, nie wiem, czy nie będzie te pole mało dla świń. One dosyć dużo potrzebują. cztery tysiące białka, sześć tysięcy białka na jeden, jeden pełny załadunek to jest sześć tysięcy białka. Yy, czyli sześć tysięcy soi muszę dać. No tu mam dwa tysiące, no jakieś dwa, na dwa pełne, dwa pełne załadunki będą yy, paśników mam. Czy to wystarczy? Powiem wam, że nie wiem, tak szczerze powiedziawszy. Bo nie, muszę sobie dobrze przyjrzeć się, ile od października do października one pochłoną. Bo nie, nie wiem, nie sprawdzałem, nie, jakoś nie, nie liczyłem sobie. Ale jak na moje powinien być chociaż ktoś powinien dać jakiegoś moda, takiego, że przelicza nam, ile nam potrzeba czego dla świń. Na przykład, że tu pokazuje, że na dwanaście miesięcy potrzeba, dajmy na to piętnaście, dziesięć tysięcy białka, podstawowej żywności dwadzieścia pięć tysięcy, na przykład trzydzieści i ziarna tyle i tyle i owoców ziemi, ziemi tyle i tyle na cały rok. Przy pełnej oborze, no, przy pełnym chlewie albo oborze. No i to by było fajne, bo wtedy wiemy, ile przygotować yy, dla nich żarcia, bo tak to nie wiemy, ile, ile żarcia przygotować, więc to jest problem. To wam powiem szczerze, to jest problematyczne troszkę. Ciężko jest yy, ugadnąć, jakie pole sobie na przykład zasiać, czy coś, bo no nie wiesz, ile ci będzie potrzeba. Więc co? Ja tym miłym akcentem się z wami żegnam.
Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie. Z góry Wam dziękuję za wszystkie komentarze i lajki i subskrypcje. Trzymajcie się, cześć.